IV Światowy Zjazd Lekarzy Polskich i XI Kongres Polonii Medycznej to święto wszystkich lekarzy i lekarzy dentystów. Te wyjątkowe wydarzenia odbywają się co 3 lata. W tym roku gospodarzem uroczystości został Olsztyn. Wydarzenia poprzedziło spotkanie na Zamku Kapituły Warmińskiej.
Bardzo się cieszę, że przy współpracy wielu środowisk, między innymi izb lekarskich, Polonii Medycznej, ale również władz województwa, udało się zgromadzić w jednym miejscu, w pięknej przestrzeni tutaj w Olsztynie, przedstawicieli z profesji lekarskiej z różnych krajów, nie tylko Europy, ale i całego świata.
Dla mnie jest to bardzo ważny przeddzień, ze względu, że miałam ten zaszczyt i właściwie honor uzyskać nominację na doktora honoris causa w Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. I wyobrażam sobie, że ten kongres będzie odzwierciedleniem właśnie tego, że ciągle jesteśmy razem, mimo że daleko.
Zaprosiliśmy osoby z Olsztyna, z różnych władz regionalnych, które nas w tym przedsięwzięciu wsparły, bo tutaj faktycznie organizacja tego kongresu Światowego Zjazdu Lekarzy Polskich jest pewnym wyzwaniem i chcieliśmy tutaj właśnie im te podziękowania wręczyć.
IV Światowy Zjazd Lekarzy Polskich i XI Kongres Polonii Medycznej są mocno związane z 550. rocznicą urodzin Mikołaja Kopernika. Nie dziwi więc fakt, że to właśnie Olsztyn został wybrany na gospodarza wydarzeń. To niezwykłe święto jest okazją nie tylko do integracji świata medycznego, ale ogromną szansą na promocję regionu.
Bardzo dziękuję, że organizatorzy zdecydowali się kongres polonijny, światowy, medyczny organizować właśnie na Warmii i Mazurach, w Olsztynie i całym regionie, ponieważ mamy szczególną okazję roku Mikołaja Kopernika, 550. rocznica urodzin, 480. rocznica śmierci.
Oprócz części oficjalnej wydarzeniom na olsztyńskim zamku towarzyszył występ chóru Medici Pro Musica oraz zwiedzanie wystawy poświęconej obecności Mikołaja Kopernika na Warmii.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.